Polacy pozbawieni są dostępu do rzetelnych informacji na tematy polityczne omawiane w debacie publicznej. Naprzeciw tej potrzebie wychodzi Wojciech Podjacki, doktor nauk humanistycznych, historyk i przewodniczący pozasystemowej organizacji Ruch Patriotyczny. Człowiek z wizją nowej formuły silnego państwa polskiego, dużą wiedzą polityczną i doświadczeniem życiowym, który nie boi się mówić tego, co myśli i nie ukrywa niewygodnych dla wielu faktów. Człowiek spoza układu.
Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Poza Układem. Ja nazywam się Piotr Osiński, a moim rozmówcą jest pan doktor Wojciech Podjacki. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie doktorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Tematem dzisiejszego odcinka są powody Rosji do napaści na Polskę. Czy nasze dotychczasowe zaangażowanie w pomoc Ukrainie może być dla Rosji dostatecznym powodem do agresji na nasz kraj?
Nie, wątpię. To nie będzie powód do agresji na nasz kraj. Po pierwsze dlatego, że tak naprawdę cały Zachód jest zaangażowany w pomoc dla Ukrainy obecny, obecnie. A po drugie, mamy do czynienia z takimi czerwonymi liniami przysłowiowymi. One są co chwilę przesuwane. Kiedyś się mówiło o tym na początku konfliktu, że nie będziemy wysyłać broni śmiercionośnej, bo to może wyeskalować konflikt. Nie będziemy wysyłać y, samolotów, nie będziemy wysyłać rakiet, nie pozwolimy na atakowanie celów poza terytorium ukraińskim, zajętym i, i pod kontrolą Ukrainy. Y, nie, nie pozwolimy na atakowanie celów w głębi Rosji. Widzimy po tym, co się działo przez trzy lata konfliktu, że te kolejne linie były przesyłane. Zaczęto wysyłać coraz bardziej śmiercionośną broń, zaczęto coraz bardziej wspomagać i czołgami, samolotami, pociskami manewrującymi, pociskami balistycznymi krótkiego zasięgu armię ukraińską. Dochodziło do tego, że znoszono kolejne ograniczenia. Stany Zjednoczone stosunkowo najpóźniej. Teraz ukraińskie drony, ale też i uzbrojenie precyzyjne, pociski manewrujące, balistyczne, atakamsy atakują cele rosyjskie w głębi Rosji, nawet i ponad tysiąc kilometrów w głębi Rosji. Zakłady przemysłowe, elektrownie, składy yy, yy, amunicyjne. Niedawno Ukraińcy wysadzili z ponad dziewięćdziesięcioma pociskami manewrującymi skład na lotnisku bodajże Węgiel, oddalonym o yy, tysiąc kilometrów około od granic ukraińskich. To jest bardzo duża korzyść, bo to bardzo mocno zubożyło potencjał, potencjał rosyjski. I tu widzimy te kolejne, kolejne granice. To samo z tym z, z jakimiś innymi formami eskalacji z bronią atomową i tak dalej. Nie, to nie jest wystarczający powód. Na początku yy, baliśmy się, tudzież Zachód się bał, że ta bezpośrednia pomoc, zaangażowanie, nasz hub w Jasionce pod Rzeszowem, że to wszystko może jakoś wpłynąć. Nie, kolejne sankcje też nie wpłynęły. To nie jest wystarczający pretekst do tego, żeby Rosja zaatakowała jakiś kraj NATO i powiedzmy no wprost Polskę na przykład.
A gdybyśmy teraz wysłali polskich żołnierzy na Ukrainę, czy spowodowałoby to eskalację trwającego konfliktu i poszerzenie go o terytorium naszego kraju?
Jest takie prawdopodobieństwo, ale tu należy zadać sobie po prostu pytanie, w jakim charakterze? Bo jeśli rozpatrywać te plany misji zachodnioeuropejskiej, gdzie żołnierze mieliby stacjonować w rejonach zachodniej Ukrainy i tam powiedzmy w jakiś sposób zwolnić te jednostki ukraińskie, które mogłyby być skierowane na Donbas czy, czy, czy w inne rejony zagrożone Ukrainy, czyli de facto bezpośrednio nie brałyby udziału w walce, to być może nie. Być może wysłanie przez nas żołnierzy, żołnierzy polskich nie spowodowałoby akurat jakiejś eskalacji, zwłaszcza że byłaby to misja natowska. Co innego, gdybyśmy sami pod wpływem jakiejś szalonej fantazji teraz wysłali nasze oddziały, które byłyby wprost skierowane na front w Donbasie, tak jak dyktator Korei Północnej wysłał swoje oddziały na pomoc Putinowi w obwodzie kurskim, tak? No to mógłby, mógłby być to poważny problem. Natomiast, żeby była jasność, ja się opowiadam przeciwko wysyłaniu polskich żołnierzy na Ukrainę, żeby to była, żeby to było jasno i jasno wybrzmiało, ponieważ nie jest to w naszym interesie. Po, poza tym Polska w tej chwili trzyma na sobie całą wschodnią flankę NATO. My jesteśmy w okresie modernizacji, przebudowy, rozbudowy naszej armii. My nie powinniśmy, a i odpieramy atak hybrydowy bronią demograficzną nachodźcami z Afryki ze strony Łukaszenki, więc my nie mamy w tej chwili wolnych sił i potencjału, żeby go wiązać w jakikolwiek stopniu na Ukrainie. Ale nie sądzę, żeby, żeby akurat doszło do tego. No chyba że Tusk będzie chciał się przypodobać Berlinowi czy Paryżowi, ale byłoby to absolutnie pożałowane, godne po, posunięcie.
Jakie Rosja może mieć powody do napaści na Polskę poza naszym ewentualnym bezpośrednim zaangażowaniem po stronie, po stronie Ukrainy?
To znaczy trzeba sobie uświadomić jedną podstawową rzecz. Historycznie w Europie Środkowo-Wschodniej my jesteśmy rywalami. Tak naprawdę znaczna część dzisiejszej Ukrainy, jeśli nie cała Ukraina nawet, ee, Białoruś dzisiejsza, czy potencjalnie państwa bałtyckie, do których w jakiejś mierze rości sobie pretensje e, Władimir Putin, żeby odbudować ten potencjał imperialny Związku Radzieckiego z dawniejszych czasów. Cały ten obszar był kiedyś terytorium pierwszej Rzeczpospolitej, czyli państwa polskiego. I dłużej w naszych granicach te terytoria się znajdowały niż obecnie we władaniu Rosji. Tudzież niż obecnie mają ten, ten niepodległy żywot swój, tak? Więc to są państwa stosunkowo młode, ale kiedyś by ten obszar był terenem rywalizacji między Polską a Rosją. Nasi żołnierze wielokrotnie bywali na Kremlu, w Moskwie. Rosjanie okupowali Polskę przez długie lata i Warszawę w okresie zaborów, więc te nasze wzajemne relacje polegają na tym, że Rosja swoją mocarstwową pozycję zbudowała na trupie pierwszej Rzeczpospolitej, czyli naszego państwa. I chcąc, nie chcąc, potencjał nasz ludnościowy, gospodarczy, militarny stwarza Rosjanom takie no, konieczność podjęcia rywalizacji. Albo Rosjanie uznają pewną granicę za wystarczającą, do której dojdą ze swoimi wpływami i nie będą chcieli ingerować w nasze sprawy, a my nie będziemy prowadzili, powiedzmy, jakiejś polityki prometejskiej i podburzali wszystkich ludów i narodów żyjących na terenie Federacji Rosyjskiej. Albo też, albo też dojdzie do jakichś rozstrzygnięć militarnych na tym polu. No Rosja dąży w tych swoich imperialistycznych zapędach wielkomocarstwowych do odbudowania potencjału terytorialnego Związku Radzieckiego. Dąży do takiego mocnego osadzenia się nad Morzem Czarnym i Bałtyckim. Dlatego doszło do, poniekąd do wojny z, z Ukrainą, do odebrania Ukrainie Krymu, znacznych połaci nadczarnomorskich i, i w zasadzie uczynienia Morza Azowskiego morzem wewnętrznym. Mariupol, jak wiemy, został zdobyty przez, przez Rosjan. I to samo może dotyczyć chęci wyrąbania sobie korytarza przez, przez Białoruś i państwa bałtyckie, Litwę przede wszystkim, do okręgu królewieckiego, nazywanego przez nich okręgiem kaliningradzkim. I w ogóle do takiego mocniejszego oparcia się o Bałtyk i powiedzmy odblokowania, no, jakby nie było po przyłączeniu się Finlandii i Szwecji do, do, do NATO, te, tej swojej bazy w Kronsztadzie, w Petersburgu, więc zdobycia nowych baz morskich w państwach bałtyckich. To jest pole rywalizacji i ta rywalizacja prędzej czy później doprowadzi do konfliktu, bo ja nie sądzę, żeby Rosja pogodziła się z takim stanem rzeczy, że państwa bałtyckie funkcjonują jako niezależne podmioty i zagradzają Rosji drogę do Bałtyku. Nie sądzę. Rosja będzie dążyć przy pierwszej nadarzającej się okazji do zajęcia, zajęcia tych krajów i musimy być na to gotowi.
Czy Rosja zawsze będzie naszym wrogiem?
Dopóki istnieje, będzie naszym rywalem, a w, w pewnych okresach szczególnych napięć w czasie wojny chociażby będzie naszym wrogiem. Tak. To ta, ta rywalizacja często eskaluje do, do takiego y, bardzo, bardzo gorącego poziomu, ale to dlatego też, że <clears throat> Rosjanie nauczyli się po unicestwieniu z Prusakami i Austriakami pierwszej Rzeczpospolitej, że państwo polskie może nie istnieć, albo państwo polskie może być pozbawione swojej podmiotowości, jak w czasach P R L u i może być po prostu ich satelitą. Oni się do tego troszeczkę za, za bardzo przyzwyczaili przez te pięćdziesiąt lat yy, pojałtańskiego układu i im się wydaje, że jest da, nadal możliwość powrotu do, do takiego status quo, że to my będziemy satelitą i, i państwem zależnym, zależnym od nich. Na pewno chcą odbudować Związek Radziecki w ramach tych byłych republik Związku Radzieckiego. Natomiast też dążą do, do, do wypchnięcia szczególnie wpływów Stanów Zjednoczonych z, czy, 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 czy z Polski, czy, czy z Bałkanów, czy, czy z Czech, Słowacji, czyli z tej Europy Środkowej, bo tu chcą mocniej ze swoimi wpływami politycznymi i ekonomicznymi się usadowić i najprawdopodobniej podzielić tymi wpływami z Niemcami, którzy z drugiej strony z kolei dążą do zbudowania tej swojej mitycznej Mitteleuropy, czyli obszaru środkowoeuropejskiego, ekonomicznie i politycznie całkowicie uzależnionego od nich. Więc ja sądzę, ja sądzę, że Rosja tak, pozostanie naszym odwiecznym rywalem, bez względu na, na to, jak wielu ludzi się zapatruje na Rosję mniej lub bardziej psychy-, przychylnie. Będziemy ze sobą rywalizować, nawet gdybyśmy sami nie chcieli. Nasz potencjał stwarza Rosjanom jakieś pole do rywalizacji. Samym swoim potencjałem rzucamy im wyzwanie, bo jesteśmy w stanie podjąć tą rywalizację i zachować pod swoją kontrolą znaczne połacie tych terytoriów we współpracy z państwami, narodami Europy Środkowo-Wschodniej jesteśmy w stanie stworzyć taki, taką przeciwwagę dla Rosji. Rosja, żeby być supermocarstwem, musi wedrzeć się do serca Europy. My stoimy na jej drodze. Także ja nie sądzę, żeby oni z tym się byli w jakiś, w jakiś sposób w stanie pogodzić i, i uznać nasze prawo do istnienia, do swobodnej, samodzielnej, niepodległej egzystencji. Raczej będzie stałe, tak jak w poprzednich wiekach, dążenie do pozbawienia nas podmiotowości i uzależnienia nas od siebie, albo rzucenia nas na kolana. No, ciężko jest egzystować na kolanach. Lepiej iść przez życie z podniesioną głową, z uniesionym czołem, więc tutaj widzę niestety, ale konieczność stałej czujności, wzmacniania naszego potencjału i musimy sprostać tym wyzwaniom. Musimy wzmacniać swoje siły, bo Rosja nam nie odpuści. Będzie zawsze naszym rywalem, a w okresach gorących, mocnych napięć naszym wrogiem.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja dziękuję bardzo panu doktorowi za rozmowę. Do widzenia panu, do widzenia państwu.
Do widzenia panu, do widzenia państwu.